Hey, girl, I saw you sitting round. Don't be wasting time. I wanna see your smile.
Jak gorąco! Jesteśmy już w autku. Dzisiaj rano odebrałyśmy autko, przywiozłyśmy tutaj na parking i jesteśmy.
Chcesz wodę?
Czy chcę wodę? Tak, chcę wodę. Dziękuję Ci bardzo. Czy chcę oksy? Tak, chcę oksy. Dziękuję Ci bardzo. O! Startujemy! Ale ciotka jedzie. Ciotka prowadzi dzieci. Jedziemy do wulkanu. I co my tam będziemy robić? Przejeżdżać.
Przejeżdżać
Wchodzimy do środka.
Wejdziemy do środka.
<laughs> Matko. Ale tak, więc wulkan, a później będziemy jechać do <laughs>
No dawaj.
Los Gigantes. A Teneryfa, kiedy była ta erupcja tego wulkanu? Bo ogólnie
30 milionów lat temu coś było.
<laughs> wyobraź sobie, jakbyśmy wszystkie fakty.
Jakieś głupoty gadamy.
<laughs> Myśmy...
No czytałam, było, że 30 milionów, ale ja potem się pogubiłam, potem coś było, że 7, więc... No ja albo 30, albo 7. Może to jest tak blisko siebie. No. To za bardzo.
Jezus, no czytałyśmy, ale już nam wyleciało.
O co tu chodzi? Tu nie ma?
Dla tych, co nie wiedzą, no to Teneryfa, no tutaj jakieś było jakby no erupcja wulkanu i w ogóle Teneryfa powstała jakby no, to jest lawa, no nie? Tylko że to już było tyle milionów lat temu, dlatego już jest, wiecie, roślinność i wszystko. Dobra, znalazłyśmy info, żeby to nie było <laughs> tak. Więc tak, ogólnie te klify Los Gigantes jest napisane około 30 milionów lat temu lawa wydobywająca się z dna oceanu utworzyła Teneryfę, no, która w wyniku kolejnych erupcji powiększała się. Przykładowo 7 milionów lat temu powstały masywy górskie, takie jak Teno, Anaga czy Adeje. Tu my jesteśmy na Adeje.
Adeje.
Dobra, czyli dobre liczby były, widzicie.
Coś tam wiemy.
<laughs> Coś tam wiemy. Dojechałyśmy. Tutaj mamy nasz wulkan. O tam o właśnie. I zaraz dojdziemy tam, mam nadzieję, że będzie widać taki bardzo fajny widok, że to faktycznie wygląda, jakbyśmy byli, nie wiem, w jakimś Marsie czy coś. Jak jechałyśmy, to wszędzie widziałam właśnie takie rośliny i powiem wam, że ja nigdzie nie widziałam takich roślin. <laughs> To jest mój pierwszy raz. I to tym bardziej powoduje, że po prostu strasznie tu jest dziwnie, tak inaczej.
El sombrerito. <laughs> Czego wszystko tak śmiesznie brzmi po hiszpańsku. Wszystko takie suche. Więc zgaduję, że takie choinki są takie suche, to jest to. Ale jeśli to ma być czerwone, to nie wiem, w którym sezonie te kwiatki wszystkie nie są takie wysuszone, ale musi to wyglądać niesamowicie. Wyobraź to sobie?
No.
Jak te choinki są czerwone i to wszystko jest takie kolorowe.
No.
I tak już jest mega. Jedziemy dalej. Co się nam stało z chipsami? No widzicie, jak w samolocie. My tu jedziemy i nie wiem, nie było czuć takiego w górę, w dół, w górę, w dół.
Nie, bo to było stopniowo.
No tak stopniowo, ale nam głowę bolały, Jezu, uszy bolały.
Ja mam
Ale będziemy się zatrzymywać może jeszcze w drodze powrotnej, a tak to już do tych Los Gigantes będziemy.
Nie, jeszcze jedziemy trochę dalej i dopiero wtedy z powrotem.
Tak. O, moje siedzenie jakie gorące. Jadę dalej w podróż życia.
Con el corazón. Aquí todavía le tenemos con la voz en perfectas
Corazón!
Corazón!
condiciones y además.
<laughs> To z daleka, nie wiem, czy tak widać w kamerze, to w ogóle wygląda jak jakiś taki slime normalnie. Dźwięk Minecrafta. Jak Minecraft.
Mówi?
<laughs>
Czujesz, jak się trzęsie?
Ziemia?
Ej, czujesz wibrację? Ej, no?
Nie, no co wy. <laughs> No co wy?
<laughs> No było napisane, nie czytałaś?
No było, że słońce i że ten, ale...
Nie, było napisane, że czuć pod stopami całą cyrkulację wody, powietrza, magmy, jakichś tam różnych cudów.
Że the ground is constantly vibrating. Aha, to ja nie wiedziałam.
O, a tam dalej jest ta...
<laughs> You're so funny! Oh my god! Czuję się, jakbym robiła jakieś badania tutaj. O Jezu, osa, osa, zostaw mnie! Możesz usiąść na kamerze, ale nie na moje ręce. A.
Jak nas widać?
No jakoś nas widać, ale myślę, że tu możemy podejść. Suknia, jakiś ten.
<laughs> Jaki się koc robi. Dywan.
I są nasze Los Gigantes. <laughs> Idziemy teraz na jakiegoś zapewne tapasa. W sumie wiecie, co się właśnie zorientowałam?
No.
Że myśmy tu przyjechały. Przyszłyśmy, żeby zjeść, zrobić siku, napić się.
No.
I usiadłyśmy w miejscu, gdzie nie widzimy Los Gigantes. <laughs>
Ale jak będziemy wracać...
To nam wyszło. Co bierzecie? Ja muszę się napić czegoś takiego orzeźwiającego na maksa, bo jest mi tak gorąco. Nie wiem, kiedy ostatnio piłam kolę. Może kola z cytryną, z lodem.
Uuu, kola z cytryną z lodem.
Ale nie chcemy sobie na przykład wziąć, że weźmiemy sobie jakiś... Dobra.
Dobra, które tapasy?
Takim aioli.
Ja myślę, że weźmy typowo te prawns i te krokiety.
I te krokiety.
Ja biorę kolę z lodem i z cytryną.
Ja to samo.
Ja będę zadowolona.
I bez chleba. I bez aioli.
I bez chleba. No.
Czy reszta?
Nie, już bez chleba myślę.
Bez, mi się wydaje, bo...
Gdzie Ewcia? Ewcia, the superstar. Yes. Bombshell. <laughs> Bombshell.
A new and close the vlog.
New bombshell. Yummy, co, lecimy do hotelu. Na basen. Boniu, wiecie co, ja ostatnie, nie wiem, 2 dni, czy już tak w sumie miałam takie 2 dni, że dziewczyny jakby po śniadaniu szły na basen i w ogóle, a ja godziny siedziałam w pokoju, edytowałam, przygotowywałam wam te filmiki.
Koniec. Koniec tego.
Także no teraz w tym tygodniu będą te 2 filmiki, są teraz już w tym tygodniu, dobrze liczę? Tak. Czyli był filmik w środę, ci, którzy wiedzą, że wstawiam w soboty, to jest filmik w środę, był wstawiony jeden. Więc w tym tygodniu są 2, ale chyba wracam do 1 w tygodniu, bo inaczej siedzę w pokoju i edytuję godzinami. Wczoraj ile siedziałam?
Miałaś być, powiedziałaś nam godzinę, a nie było cię 5.
Myślałam, że mi zajmie z półtorej, a chyba mi to z 4 zajęło.
5.
4, 5.
5 albo 4 godziny ci nie było.
No.
Dobra, chyba się nagrywa. Taki widoczek, to jest bus. Ale w ogóle dawno nie widziałam właśnie takich coli, takie kole w tych butelkach takich szklanych. Dobra, wyłączę, żeby Malwina nie wiedziała. Dobra, wróciłam. Bo chciałam powiedzieć, że no właśnie Malwina już wspominała, ale ona tyle godzin edytuje te filmiki, więc jako przyjaciółka to proszę subskrybujcie, łapki w górę, jak to się mówi. I tu był nasz kelner, tak. No więc stara się. Widać, jakby wczoraj to też bardzo długo edytowała te filmiki, które wstawia i więc i tyle.
Taka kola z lodem przypomina mi tak dzieciństwo. Proszę Państwa, słuchamy. O, już twoja ASMR jest wylała. <laughs>
Cenny materiał.
No. Dobre. Czasami mnie tak najdzie na taką kolę. Crispy Coke.
Z lodem i z cytryną.
Patrzcie, jakie to jest duże. No nie? I wanna see some. <laughs> Croquetas. Yummy!
Przeszłyśmy nad basen i w drodze na basen miałyśmy takie, o, bierzemy naszą piłkę. Bo ogólnie przedwczoraj kupiłyśmy piłkę z Lilo i Stitchem. I się zorientowałyśmy, że wczoraj byliśmy takie competitive, jak jest competitive? Konkurencyjne? Jak jest competitive?
Mnie się pytasz?
Chwila, takie, jak to się mówi, cholera jasna.
<laughs>
No konkurencyjny.
Zawzięte?
Nie. Dobra, dajmy zawzięte.
No dobra, wiecie, o co chodzi. <laughs> I grałyśmy, i grałyśmy, i grałyśmy, próbowałyśmy pobić swoje rekordy. I jak skończyłyśmy, to wyszłyśmy z basenu bez piłki. <laughs> Ej, nie mamy piłki. No masakra. <laughs> Po prostu.
Kupimy nową.
Kupimy nową.
Bo tu niby jest koło nas, dosłownie w tym centrum handlowym, ale tam jest taka, że tak jak patrzę na piechotę, 40 minut na piechotę.
Ale jak daleko ta jest? 40 minut. 40 minut. Wiecie co, wczoraj poszliśmy do restauracji sushi. Ci, którzy mnie mają na Instagramie, jeśli mnie nie macie, tutaj wsadzę QR code. A poszliśmy do takiej miejscówki sushi. Szłyśmy 46 minut w jedną stronę. I później wracałyśmy, o matko, mamy historię dla was. A mianowicie, wczoraj jak wracałyśmy, to była która godzina?
Prawie przed 12 ruszyłyśmy.
12. No więc około 12.
Pamiętam, że o 12:05 byłyśmy już tu blisko.
No, bo myśmy późno poszłyśmy do tej restauracji, no i oni zamykali o 12, więc tak już, no daleko było 46 minut.
A restauracja była daleko.
I wiecie, tutaj jest bezpiecznie, bo to jest jednak takie, nie wiem, jak nazwać, turystyczne. Jak myśmy chodziły, to tam były jedne co to pary. Wiecie, jakieś ten, za rękę sobie ludzie chodzą, jakieś dzieci, nie wiem, rodzice na przykład siedzieli na plaży, a dzieci się kąpały jeszcze w morzu w nocy, co w sumie wow, no ale albo jacyś ludzie sobie robili pikniki, więc ogólnie jest bezpiecznie, nie? Ale się idzie i przez to, że to jest przy tym oceanie, to czasami jest jakieś mostki czy coś, albo jakieś takie, nie wiem, ścieżeczki, no nie? Ścieżeczki? Ścieżki. I szłyśmy ścieżką.
Ścieżka do Leszka.
I szły jakieś co, 4 osoby?
Tak.
Była czwórka? 4 osoby.
Potem piąta doszła później.
Takie 4 osoby z naprzeciwka i to była taka mała ścieżka, że myśmy szły ogólnie tak w trójkę jakby pod rękę i się zmieniłyśmy tak, żeby iść jakby jedna za drugą, no nie? Żeby ich po prostu przepuścić, żebyśmy mogli się minąć. I wiecie, co się stało? Oni nas okrążyli. Trójka została z przodu, jedna z tyłu. Jedyne co, to oni byli raczej troszeczkę młodsi od nas, więc wiecie, jakby się nie przestraszyłyśmy tak od razu, bo gdyby to byli dorośli, to tragedia.
Jak spróbować?
Ale no, więc oni byli trochę młodsi od nas i wiecie, co oni robili? Śpiewali piosenkę Adele.
Tak w górę
I mieliśmy takie, haha, okej, może, nie wiem, no co wiecie, no ludzie ala w naszym wieku, może chcą zagadać, coś tam, ten, śpiewają. No ale później zaczęli nas coś przedrzeźniać. Po hiszpańsku powiedzieli, że Hiszpania jest tylko dla Hiszpanów i że mówi się tu po hiszpańsku itp., a my żadna po hiszpańsku nie mówi. Miałyśmy takie, okej, the vibes are off. I jakby, co to się w ogóle dzieje? Wiecie, jakby oni nie byli straszni, bo oni nie byli straszni.
Byli dziwni.
Oni po prostu byli dziwni. I no, i ja po prostu powiedziałam do dziewczyn po polsku, dobra, idziemy po prostu stąd, idziemy. I one, że no dobra, idziemy. Ja poszłam z przodu i wyobraźcie sobie, że ta dziewczyna jakaś, ona młodsza ode mnie, stanęła przede mną, nie chciała mnie przepuścić, ja wiecie, po prostu przeszłam i tak czy siak. Ale, a później,
I zaczęła śpiewać i zaczęła tak głośno śpiewać, że po prostu ona wręcz ryczała, że do uszu nam tak, no, to było
No. Tak.
że jak one przychodziły, to one,
nienaturalnie głośno. Tam się darła do uszu.
No.
I myśmy przeszli i mieliśmy takie, co się właśnie wydarzyło? Tak dziwne.
Dziwna.
No trzeba uważać, ale nie. Więc no, ale fajna była <laughs> restauracja bardzo. Się tam uśmiałyśmy. Bardzo.
<laughs>
A dzisiaj indyjska i dzisiaj 40 minut w jedną stronę będziemy szły. <laughs> I tym razem wyjdziemy wcześniej. Żeby... Taki jest plan, że wyjdziemy wcześniej.
No właśnie, taki jest plan.
Nie, ja myślę, że wyjdziemy wcześniej. Jest 18:15.
No dopiero co przyszłyśmy na basen.
<laughs> No, za godzinę wypadałoby się...
To zobaczymy.
Zbierać.
Zbierać. Patrzcie na to! Wracamy i ja patrzę, nasza piłka tu jest. Piki, gdzie ty jesteś? Nasza piłka! Bierę ją, idziemy do domu. Nie trzeba kupować nowej. <laughs> Mamy to! Mamy to! Już mamy zachód słońca. Miałyśmy iść do tej indyjskiej. Skończyło się na tym, że i późno wróciłyśmy z basenu, i później się położyłyśmy w szlafrokach <laughs> na łóżkach i oglądałyśmy, po prostu, Boże, ile myśmy się śmiały. Oglądałyśmy filmiki, wiecie, reelsy na Instagramie. Jezu, jak ja się po prostu napłakałam ze śmiechu. I tak przesiedziałyśmy z godzinę i postanowiłyśmy, że dobra, no nie idziemy tak daleko, bo już będzie późno i w ogóle. Idziemy do miejsca znowu z sushi, tak samo jak byliśmy wczoraj, a które jest obok hotelu, więc będzie blisko i taka zmiana planów. Mam ciuszek. Skąd on jest? Wydaje mi się, że on jest z Tezenis, ale jeszcze sprawdzę i wam dam znać. I tyle. Naszyjnik mam w ogóle z Majorki, z wyjazdu. To był Study Abroad, czyli zajęcia... To było po moim pierwszym roku studiów. Mieliśmy opcję zrobienia takiego studiowania za granicą i poszłam na taki właśnie, zrobiłam coś takiego z moimi, no nie, nie ze znajomymi. Teraz to już są moi najlepsi przyjaciele w Stanach. Dziewczyny już je widzieliście w innych filmikach. Anna, Pauline, Sofia, więc wracając do historii. Po roku studiów wybrałam się na to Study Abroad, czyli właśnie studiowanie za granicą. I to były 2 tygodnie na statku, na takim cruise, no nie? Takie jak są, nie wiem, jak oglądaliście Nie ma to jak statek, to właśnie coś takiego i tam mieliśmy zajęcia, nasi profesorowie z nami byli i niesamowita sprawa. W ogóle jeśli kiedyś chcecie, żebym więcej coś na ten temat opowiedziała, to może w jakimś Q&A czy coś. I w ogóle co jest ciekawe, to ja nagrałam tam trochę klipów, myślałam, że zrobię z tego filmik, nigdy tego nie wstawiłam, ale mam z tego klipy, więc mogę na przykład zrobić jakiś Q&A i wtedy powstawiać też te klipy, jak to wyglądało, bo no mega fajna sprawa, ale dążę do tego, skąd mam ten naszyjnik. I to było właśnie jak byliśmy na tym statku i się zatrzymaliśmy na Majorce bodajże. I tam byliśmy na plaży i właśnie kupiłyśmy sobie z Pauline takie naszyjniki. Także długa historia, ale no tyle. Wydaje mi się, że dziewczyny już są gotowe. I let's go! Let's go, let's go, let's go! Wiki gotowa? Tak serio? A, no to idziemy. <laughs> Idziemy tam na górę. Na górę, let's go! Jak ja nie lubię, jak się tak chodzi i ludzie po prostu pytają i nagadują, że o, chodźcie, chodźcie, jedzenie i to, i tamto, i masz takie...
Jakby my i tak mamy plan tam pójść, a jak nas nagadujesz, to nam się odechciało.
No.
Ale dobra, lecimy na górę. A to było od tego właśnie?
Tak.
Oj. O matko.
Ale nie był aż taki...
Nachalny. Spróbowałaś już?
Tak.
Dobre?
Znaczy...
Nie spróbowałam.
Krewetka jeszcze nie, ale na razie dobre.
<laughs> Twoje? A akurat żujesz. <laughs> Dobra.
Dobra.
Pierwszy raz jem mango z owocem.
Mango z owocem?
Mango z owocem. <laughs>
A ja, Sushi z owocem.
Jak spojrzałaś na się taka, że tam żyjesz?
Ale przez to, że ta krewetka jest w tempurze, czyli jest smażona, prawda? Mam ten posmak smażonego i słodkiego mango, to jak już połknę jakby to, co jest sosem sojowym, to smakuje jak naleśnik z dżemem. <laughs> No bo smażony i owoc. Ale bardzo dobra. Pychota. Nowy dzień, nowa przygoda. W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie. Także tak.
Powitanie.
<laughs> Co to było? Nie uwierzycie, na co się teraz patrzymy. Pingwiny. <laughs> Faktycznie, lód.
Zyklus zu respektieren, werden selbst von Kleinpinguinen gejagt.
Jak to wygląda magicznie. Wow. Ja nie wiedziałam, że mrówkojady są tak duże. Stoimy w kolejce na orki. 20 minut wcześniej przyszliśmy, więc mam nadzieję, że będziemy miały ładny widok. Jak na stadionie. Piłka nożna. My tu myślałyśmy, że jesteśmy 20 minut wcześniej, nie będzie ludzi.
Nigdy nie było. Ja jestem w szoku.
En su organismo más de una década. Por eso, en Loro Parque disponemos de la más alta tecnología en filtración, que les permite a estos animales realizar sus funciones vitales.
Głodne. Występy zarąbiste. <laughs> Ale głodne. Czekamy na pizzę. Kolejka jest tak długa. No ale podołamy.
Ja nie wiem, czy podołam.
Ale występy kozackie. Ja nie wiem, jak oni uczą orki, delfiny, tego wszystkiego, jak się ruszać, w którą stronę, ale o wiele fajniejsze niż zoo, bo mówię, zawsze jak chodzę do zoo, to mam takie, tak dziwnie się czuję, mam takie, czy te zwierzęta, one chyba to nie są szczęśliwe, nie?
No.
A to jest, jak to opisać, to jest właśnie fundacja, to jest
No, bo to nie jest takie typowe zoo.
takie, że oni właśnie się opiekują się nimi i że
Bardziej, że oni tutaj dbają, researchują, żeby było lepiej, ratują.
badania i w ogóle. Jak ja czasami widziałam, jak oni jakieś buziaczki dawali tym orkom, przytulali te delfiny. <laughs>
Musiał mieć takiego delfinka, taką orkę w domu.
Aż się wzruszam. Długo wyczekiwana pizza, patrzcie na te kawałki. Gdzie to jest? To jest jeden kawałek.
To i to jest jeden.
I to jest jeden kawałek.
No i jeszcze tutaj.
<laughs> Jezu, jakie one mają piękne kolorki wszystkie.
Koniec, wracamy! Jak się podobało? Jedziemy i po drodze się zatrzymujemy na bubble tea. Kochani, już jest kolejny dzień, ja się nie pożegnałam. I przychodzę, żeby przypomnieć o filmiku, bonusowym filmiku, który wstawiłam w środę, ponieważ normalnie wstawiam raz w tygodniu w soboty i wstawiałam dodatkowy właśnie bonusowy w środę, więc jeśli go nie widzieliście, to zapraszam tam. Tak poza tym w ogóle sukienka nowa z Bershki, jeśli ktoś byłby zainteresowany. Taka ładna. A przypominam właśnie tak o tym filmiku, przypominam o tym, że jeśli macie jakieś komentarze, pytania, pomysły na filmiki, rzeczy, o których chcielibyście, żebyśmy porozmawiały, czy cokolwiek, piszcie w komentarzach, my wszystko przejrzymy, podpowiadamy, najprawdopodobniej nagramy, co byście chcieli, żebyśmy nagrały, <laughs> to przejrzymy to, tak? Więc wszystko piszcie, co macie tam na myśli. I tak poza tym, tak mam nadzieję, że miło Wam się spędza z nami tutaj ten czas na Teneryfie, na tym babskim wyjeździe. I jeśli Wam się podoba, to zapraszam do subskrypcji, do polajkowania i do zobaczenia za tydzień. Buziaki, pa!